Dzień dobry. Pragnę przywitać oglądających ten film na moim kanale. Jest dwadzieścia pięć minut po północy. Już mamy dwudziestego trzeciego kwietnia, piątek. Dosłownie czterdzieści minut temu zauważyłem, że jeden z moich filmów na moim kanale został usunięty i otrzymałem również ostrzeżenie. Kilka dni wcześniej, w czwartek piętnastego kwietnia wieczorem na YouTube pojawił się film Spowiedź ratownika opublikowany przez pana Wojciecha Sumlińskiego. Oczywiście obejrzałem ten film i napisałem do niego prośbę o zgodę na publikację tego filmu również na moim kanale. Co, co uczyniłem następnego dnia po godzinie dziesiątej, czyli w piątek, piątek szesnastego kwietnia. Ten film uzyskał około pięciu tysięcy wyświetleń na moim kanale. Natomiast na kanale pana Wojciecha Sumlińskiego już mamy ponad dwa miliony wyświetleń. No i okazuje się, że otrzymałem ostrzeżenie i ten film został usunięty z mojego kanału. Z jakiego powodu? Nieprawdziwe informacje medyczne. Oczywiście ja się z tym nie zgadzam. Wiem, że te informacje są zweryfikowane i wiarygodne, dlatego postanowiłem złożyć odwołanie. Mam już wcześniej napisany tekst, więc przeczytam Wam treść tego odwołania. Film zawiera treści, których prawdziwość nie budzi wątpliwości, ponieważ zostały zweryfikowane jeszcze w rozmowie z dwiema nieznającymi siebie ani bohatera rozmowy osobami, które potwierdziły ich autentyczność. Autentyczność tych, yy, tych faktów przedstawionych oczywiście w wypowiedzi. Ta wypowiedź stanowi obecnie zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa. Te treści zostały opublikowane na wielu innych kanałach na, kanałach na YouTube i nie zauważyłem, żeby zostały zablokowane na YouTube. Ponadto w Polsce obowiązuje gwarantowana przez Konstytucję wolność wypowiedzi i każdy ma prawo prezentować swoje poglądy, nawet jeżeli nie są zgodne z zgłoszonymi przez obecny rząd i tak zwane media publiczne. Wobec powyższego oczekuję przywrócenia tej treści na moim kanale na YouTube, jak również udzielenia mi odpowiedzi na to zgłoszenie. Oczywiście oczekuję, że y, pomówienie, jakoby tam znajdowały się nieprawdziwe informacje lekarskie, zostanie wycofane.
I podpisałem się z poważaniem Dariusz Jarocki. Yy, oczywiście to jeszcze mam możliwość podglądu tego filmu. To jest taka, taki komentarz, podpis pod tym okienkiem. W tej chwili tylko Ty widzisz ten film. Zostanie on usunięty w ciągu siedmiu dni. Tak więc yy, pokażę Wam, że to jest ten film, yy, o którym opowiedziałem na początku.
Jestem ratownikiem medycznym z jedenastoletnim stażem.
Dlaczego nie chcesz pokazać twarzy?
Oczywiście ze względu na strach i
No, coś nie, nie mogę tego dalej wyświetlić. Także yy, zgłoszenie jest napisane, yy, naciskam wyślij. Oczekuję, że YouTube odniesie się do mojego zgłoszenia, ponieważ już dwukrotnie yy, otrzymałem ostrzeżenie. Inne treści również zostały zablokowane i usunięte z mojego kanału, natomiast ja po wysłaniu odwołania nie uzyskałem od YouTube żadnej odpowiedzi, także zostało to zignorowane.
Zaciekawiło mnie.
No, no i widzimy, że mm, odwołanie złożone. Oczekuję teraz na odpowiedź. Dziękuję za uwagę. Do, do następnego filmu.